Cześć, tutaj Tola Pl. Dzisiejszy tytuł odcinka to Dzień Angeliki. Przepraszam, ale jestem trochę chora, ale mam nadzieję, że będzie Wam się podobało. Oglądajcie. Była sobie jedna dziewczyna, ale nawet nie dziewczyna, tylko nastolatka. Nazywała się Angelika i ona ma 13 lat i bardzo kocha zwierzęta i mieszkała i mieszka nawet w jednym miasteczku, które nazywa się Heart Lake City. Może... Nie, tego nie zrobię. Albo... Dobra, też nie. Pójdę... Nie. Może... A, tak, miałam nakarmić zwierzęta. Chwilkę. Proszę, macie. Dobra. Teraz tak, pójdę na dół. Dobra. Cześć, zwierzątka. Mamo, co będzie dziś na obiad? No, obiad będzie jajko sadzone. Właśnie smażę. A, super, bo ja lubię. Cześć, tato. Co robisz z moim troszkę młodszym bratem? Oglądamy film Harry'ego Pottera. Aha, okej, no to ja zaraz sobie coś zobaczę. Dobra. Zadzwonię do mojej przyjaciółki. Cześć, Wiktoria. No, cześć, Angelika. A możesz do mnie wpaść? Wiesz, ja nie mogę, bo do mnie <laughs> Dobra, nie mogę ci tego powiedzieć, bo trochę mi się wstydzę. No mów, mów. Dobra, przyjeżdża do mnie moja najlepsza przyjaciółka i no nie mogę do ciebie wpaść, sorry. A, okej. No cześć, Ola, możesz do mnie przyjść? Jak masz oczywiście. Sorry, ja nawet nie mogę dzwonić, bo ja szybko, bo ja lecę samolotem i nie mogę dzwonić do ciebie, więc muszę wyłączyć telefon. Sorry, pa. Ach. No cześć, Rafał, możesz do mnie zadzwonić? Sorry, ale ja mam randkę, nie mogę do ciebie zadzwonić. O, właśnie się szykuję. No to pa. Pa. No, cześć, Ela, bo ja wszystkich już dzwoniłam, a ty możesz do mnie przyjść? Nie obraź się, ale ja dzwonię do kogoś innego. Muszę przerwać. Pa. Pa.
Jak już wszystkich oddzwoniłam i nikt nie miał czasu, to może pójdę na spacerek. No dobrze. Jak tu ładnie świeci słoneczko. Rosną kwiatki, rosną kwiatki. Tam jest jakiś piesek. Co tu robi piesek? Cześć, piesku. Kogo jest ten piesek? Ciekawe. No, może na razie go zabiorę do domu. Oj, ty biedaku. Dlaczego ty zabłądziłeś? Ciekawe, gdzie jest twój właściciel. Dam ci jedzenie. Co ty tu robisz, biedaczku? Przecież ty byłeś tutaj. Ciekawe. O, gdzie jest mój piesio? Co, zgubił się gdzieś? Nie wiem. Nie martw się, na pewno się znajdzie. Ja nie wiem. Nie martw się, pójdziemy go szukać. Chodźmy, dobra. Nie martw się, znajdziemy twoją właścicielkę, właściciela. Dzień dobry. Czy panowie widzieli kogoś, kto zgubił psa? A może to tamta dziewczyna, która się cały czas martwiła? No dobrze, no to zobaczę. Czy pani zgubiła psa? Tak, zgubiłam psa. To jest mój pies, Biszkopt. No to ja go znalazłam tutaj, był przed chwilą. Bardzo dziękuję. Jak dobrze, jak super, że wszystko dobrze się skończyło i przez to mam nową przyjaciółkę. Koniec. To już był koniec odcinka. Pamiętajcie o zostawieniu łapek w górę, subskrypcji oraz dzwoneczka. No to pa!